Ej, witamy po raz kolejny. E, jesteśmy na parkingu leśnym, który szczerze mówiąc znaleźliśmy na Park for Night. To są jakieś okolice Lucerny w Szwajcarii. No i wygląda to tak. To jest ten parking. Dość duży. Myślę, że zawsze można się zmieścić. Nie jest tu idealnie równo. My stanęliśmy tam mocniej całkowicie w krzakach, żeby sobie wyrównać auto. Tam można złapać poziom. Tutaj myślę, że też gdzieś, bo stały jakieś kampery. Jest tu całkowity spokój, śpiewają ptaszki, szumią wodospady, także miejsce bardzo fajne. O, a to jadące autobusy, które, które trąbią na zakrętach, żeby poinformować, że nadjeżdżają. Tutaj tak się odbywa ruch, bo są bardzo mocne zakręty, ciężko się minąć. Tu nawet widać, jak, jak auta pozjeżdżały w te, w te dróżki, żeby autobusy miejskie pojechały. Ogólnie tu nie ma dużego ruchu, także jest fajnie. No i tutaj się łączy kilka jakichś rzeczek. Tam za, za tym progiem jest wodospadzik, a za tym kolejnym jest taki dość duży. One są troszkę takie sztuczne pobudowane, ale do spania miejsce idealne. Tak jak mówię, las w górach, świeże powietrze, ptaszki i szum wody. Co robisz, Katarzyna? Idziemy dalej?
Idziemy.
Idziemy kawałek zobaczyć, co tu się dzieje. Może będzie fajny widok z góry. O! Tu widać jakąś budowlę. Widać, widać. Co to jest? Widać jakiś most po lewej. O, chałupa jakaś stoi.
Mamo, domek.
Domek. Nie, to nie domek, to coś technicznego. O, tutaj sobie śmiga ten wodospad do samego dołu. Parkingu już nie widać. Ale mega. Patrzcie na to.
Idziemy zobaczyć chatkę?
Chatkę? Nie, jakaś u... jakaś stodoła techniczna tutaj chyba.
Ja chcę na most. Gdzieś się tam dojdzie chyba. Stodoła. O, jakiś numer stodoły. Co to jest? Drzwi suwane. Ty, otwarte jest chyba. Otwarte? Znaczy kłódki nie ma. Wbijamy?
Ale wrota.
Wolno wejść, jak znaleźliśmy w lesie? Urbex.
No, chyba można.
O, urbex. Walimy urbexa. Bez, bez niszczenia. W tą stronę? O, się otwiera. Co tam jest? Może Rambo? Ty, co to, co to jest? Mm, idzie, a... Ty, auto tu, auto tu stoi. Samochód tu stoi. Nikt nie pędzi? Nigdzie? Bo tam jest ta ścieżka z góry. Tutaj też są ścieżki. Najwyżej nas przegonią, ty nie psujemy. Ale mega, co to jest? Nie wiem. Ty trabant!
O!
Ja nie wiem. Nie ma nikogo? Ty, jakiś spoiler z tyłu. Odkrywamy go?
Odkrywamy.
Dawaj. Co tu jest?
Odkryjemy i zakryjemy.
Butla z gazem. Nic nie psujemy. O! On jest może rozłożony, jakiś grill. Trampka. Nie, tu jest po prostu jakaś... Jakaś szopka, jakieś flagi, coś może antyśniegowe. Jaki wydech! Ale mega. Ty, odkrywamy go. Co tu jest? Ty, tu jest nawet strona, to będzie można zerknąć, co to jest. Dawaj, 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 dawaj. Nikt nie śmiga nas pobić?
No nie widać dużo.
Ty, to jest jaka... To jest jakaś wersja rajdowa, to jest coś w ogóle przerobione, ty. Wzmocnienia czy ktoś.
Co ty myślisz, że to jest otwarte?
Nie wiem, no jak stoi. Ale mega. Widać dobrze? Dawaj.
No.
Tam przez środek idzie wał napędowy. Widzisz to? Patrzcie, jaki fotel w ogóle, mega. Trochę brudny byłem siad.
Kubełkowy, sportowy.
Chyba, chyba coś pogryzł. Ty, kluczyki nawet są. Ale mega. Tu patrzcie, co to jest, nie wiem. A na kluczu coś walnięte.
Jaki wał idzie do tyłu. To to na cztery napęd chyba miało. O, ale mega trampek.
Nie, może to jeszcze jeździ.
Stoi w takiej szopie, no odpalać nie będziemy, ty. Jaki wydech ma. Pewnie z drugiej drugi. A w ogóle jakie opony ma z przodu. Szerokie strasznie.
To musi jeździć jeszcze.
Pewnie tak. O, tutaj nie ma tej atrapki. Ciekawe, czy tu jest silnik jakiś. Nie mam pojęcia, co tu miał. Ale tu jest wszystko poprzerabiane. Tam spawana jest ta rama od spodu. Ty, Yamaha. Silnik. To jest coś tutaj włożone.
Stuningowany.
Tak, się da podnieść? Podnieś to, przytrzymaj.
Dobra.
Jak ktoś się zna, to będzie wiedział, o co chodzi. No w ogóle jaki mega sprzęt, ty. Zamykaj.
Tutaj ten akumulator jest chyba nowy. Znaczy przynajmniej wygląda jak nowy.
No, dobra, zamykamy to, bo to może ktoś przyjść. Ale fura. <laughs> Trzymaj. A ja będę ubierał.
Niezłe znalezisko.
Niezłe znalezisko w środku lasu. Zasłonięty ładnie.
Zamykaj.
Ale mega.
Spoko, no.
Stąd widać parking, tylko nie widać kampera naszego. A tu też jakiś, tu też jakiś strumyczek, tutaj mnóstwo z każdej strony.
Są bardziej sprawny.
No chodź, idziemy, ty. Yy, mnóstwo z każdej strony tych strumyków spływa w jeden. Ja wziąłem tą lampkę, wziąłem, dobra. Wchodzisz? Tu jest wejście, czyli ta wieża jest pusta w środku. Ale mega, latarkę mam gdzieś. Tu jest kratka w drzwiach, będzie coś widać. No niestety, byłoby za dobrze. Eee, no jest tam wejście na dół, do góry. No fajnie by było, ale niestety. O, tu jest jakieś okienko. Ktoś już wybił pewnie jakimś kamieniem. Mu się nudziło. A ty, to jest coś, to jest jakaś dziwna konstrukcja. Jakiegoś psa słyszałem chyba.
No nigdzie nikogo nie widać.
Uważaj.
Wow.
To jest ładna zjeżdżalnia.
Słaba sprawa. Tędy nie wejdziemy.
O wow.
Dobra. Tędy nie wejdziemy. A ja chcę tam wejść. Tutaj, po kamieniach.
<laughs> Ja bardziej kalecznie.
Trzymaj, bo mi się but rozsznurował. Spodnie już zajechane. O! Musiałem się ratować, jak zjeżdżałem. No co, wbijamy tam. Tam jest coś fajnego, nie wiem, nie wiem od czego to jest.
Chodzimy?
No na górę. Chodź tu rzeką.
Tamtędy.
Bo tu jak wejdziemy na te kamienie, to będzie już dobrze. Dawaj, jak spadniesz, będzie fajny film. No po tych kamieniach będzie znośnie, tylko nie stawaj na tych mokrych. Jak tu przejdziemy kawałek wyżej, tutaj już są same mokre. Nie spadnij, bo jest słabo.
Słabo to będzie, jak będziemy schodzić.
A, ktoś się drze.
Chyba tak.
Ale to może być jakieś, wiesz, wojskowe albo coś.
No może być, że zwłaszcza, że tak ubrany, no nie?
You hear people with the Mumbai, yeah?
Yes.
I just want to know if you know in which area you are here. So it's a first, first it's a, a shooting place.
No, uh, we don't know what, what area is it. The shooting place.
Yeah. So you are, you see the, huh?
Yeah.
It's the, the end of shooting, three hundred meter.
Oh, so they are shooting in our direction.
Exactly. You are in this, this uh, area.
Chyba musimy zejść.
Okay. And the second, it's even very dangerous because it's very steep,
Thank you for letting us know.
Yeah?
Uh-huh.
so you can fall down.
Uh-huh.
And sometimes they even shoot. You don't know when, when they shoot, you know.
Uh-huh.
So it's very dangerous to, to stay here.
<laughs> Okay, thank you.
We didn't know. Thank you for, for letting us know because we didn't have any idea what the place is.
Uh, you know, I thought you, but you, you don't, you do not realize that.
Yeah, thank you.
Okay.
Maybe you saved our life.
<laughs> Yeah.
And uh, maybe three years ago, a man walked from top down, and he fall, and he died at the end here.
Yeah. Yeah.
Yeah, because it's, it's sometimes very steep and a lot of rocks, so
Oh.
Uh-huh.
you can fall down as well.
Uh-huh.
Oh God.
No to ładnie. Mam nadzieję, że, że się nagrało, że słyszeliście, ale no ciekawy teren. Ja i tak bym tam szedł, no ale nie ma jak tam iść. Także słuchajcie, to jest najnormalniejsza strzelnica. I, i te, i te ala ekrany z nierdzewki, co tam na górze, na górze było widać, do których chciałem dojść. <laughs> To są tarcze strzeleckie. <laughs> Ponumerowane.
Nie strzelać w niedzielę.
No to słuchajcie, parking jest mega, to strzelnica jest.
To się nazywa być w nieodpowiednim miejscu. Na szczęście w odpowiednim czasie, ale...
Ale to by, ale to by mogło być fajne, jakby na przykład ktoś tam skądś celował i nagle widzi ting, łeb turysty.
No.
Ciekaw jestem, jaką decyzję by podjął.
No miejmy nadzieję, że wiesz, że nie tylko o decyzję by chodziło, ale też umiejętności, bo to, że on by podjął właściwą decyzję.
A, ja to muszę jeszcze cofnąć, bo ja zobaczyłem, ale nie sfilmowałem. Patrzcie na to. Może przybliżymy od razu troszkę. Tam są tablice z numerkami, czyli w nie muszą strzelać. I właśnie tam wchodziliśmy. Masakra, tylko że w niedzielę nie strzelają. <laughs> Ja. Tabliczki, gdzie jest, jak daleko.
To to jest też dobre miejsce wypadowe.
No.
Baza wypadowa w różne miejsca i z tego co widzę nawet na Pilatus tędy można sobie dojść.
Jest na Pilatus też? Nie zwróciłem uwagi.
No cztery godziny piętnaście minut.
Aha, no ale cztery piętnaście na Pilatus. No. Zależy jak kto idzie. Ale tutaj właśnie, e, tak jak widać, dużo, dużo aut podjeżdża. I e, mnóstwo e, rowerzystów. No ale ludzi, ludzi z pojęciem przyjeżdżają tutaj e, odpowiednimi rowerami, przywożą je sobie na przyczepach w samochodach. E, to są e, sprzęty e, raczej wyczynowe do tego e, i jeżdżą odpierdzielać, bo tutaj nawet po drodze, jak dojeżdżaliśmy tam w dół właśnie, e, tam też świetna ścieżka idzie, tam można by było każdą prędkość osiągnąć rowerem, między drzewkami leci z boku drogi, także jest mega. W jedną stronę droga, w drugą e, ta rzeka głęboko w dole.
Wracamy, idziemy na kawę.
Tak, idziemy na kawę. A może dużo nie brakło, żebyśmy się kawy nie napili.